HejciaTuMelcia, siemanko misiaki. Właśnie przechodzimy do rozstrzygnięcia konkursów. Mamy dwa aktualnie trwające, więc zrobimy sobie już wyniki. Ja skopiowałam sobie link do filmiku. Ściągnęłam Wasze komentarze i losujemy sobie 4 nagrody. 4 Dark Matter Galaxy Foxy. Każda osoba wygrywa tylko raz, więc jak osoby będą się powtarzać, to niestety, ale będę losować jeszcze raz. Dobra, wezmę sobie karteczkę, poczekajcie, bo to nie jest takie proste. I losujemy pierwszego zwycięzcę, a jest nim Kokosek Twój Robloxek. Kokosek Twój Robloxek. Ok. Kolejnym osobą jest Bartek. To jest Kitty Belcia Ty. Dobra. Dobra, Bartek, bo ty ostatnio dawałeś dla siostry chyba mi się wydaje, więc nie wiem, czy teraz też dla siostry też, czy chcesz dla siebie, to jak coś, to mi daj znać. Kolejny. Stina, SSO, gratulacje. I ostatni. Who is Miss? Dobra, to były Galaxy Foxy. <clears throat> Fox Dark Matter, ja sobie zapiszę. Ok, teraz lecimy do drugiego konkursu, którym były diamenty do wygrania na najlepszy fanart. I pokazuję Wam pracę. Tutaj mamy od Rafika. Rafik zrobił bardzo dużo prac. Tutaj SSO Kinga, coś takiego. Tu też Rafik. Tutaj Kaczucha Desiak, Rafik, Patrolix i Rafik. Więc tak, nagrody są trzy. To są te osoby, które brały udział w ogóle w konkursie. I moim zdaniem trzecie miejsce zdobywa Rafik. Rafik RC2 i wygrywa 100 milionów gemów. Drugie miejsce zdobywa Patrolix.
A pierwsze miejsce zdobywa SSO Kinga i wygrywa 300 milionów. Patrolix wygrywa 200 milionów. Serdecznie gratuluję. Chcę przypomnieć, że zbieram podania, <laughs> trwa casting, o tak. Zbieram podania na moderatorów YouTube. Kto jeszcze się nie zgłosił, a chciałby, może się zgłosić na Discordzie. Link do Discorda będziecie mieć w opisie filmiku. Zapraszam na moją grupkę na Robloxie, Misiaki Melci. Są dostępne koszuleczki na sprzedaż. Oczywiście jak ktoś chce jakąś swoją indywidualną koszulkę, także możecie pisać. Postaram się ją dodać.
Coś mi przerwało, a więc tak, żeby nie zakończyć tego filmika bez konkursu, oczywiście daję Wam możliwość kolejną wygrania nagród, a są to gemy. Gemy o wartości 500 milionów. Konkurs będzie trwał przez 7 dni. W komentarzu piszemy gemy i uwaga, kto nie wpisze słowa gemy, nie bierze udziału w konkursie. Będzie losowanie konkursu tylko i wyłącznie ze słowem gemy. Tak więc uwaga, musicie wpisać gemy w komentarzu. Zostawić łapeczkę w górę oczywiście, udostępniać mój filmik. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się znajomymi, będzie nas dużo, dużo więcej. Staram się codziennie robić live'y. Wczoraj była taka sytuacja, jaka była. Pisałam na Discordzie o niej, tak więc dzisiaj myślę, że normalnie zrobimy sobie live'ika. No i co, kochani? Mam nadzieję, że podoba Wam się tutaj ze mną. Mam nadzieję, że dobijemy 200 subskrypcji. Już mamy 100, YouTube cały czas mi ucina, już było ostatnio 150. Niestety YouTube mi obcina subskrypcję. Nie lubię tego, ale tak jest. Tak więc co? Subik, łapeczka w górę, w komentarzu gemy i rozstrzygnięcie konkursu za 7 dni. Trzymajcie się, buziaki, pa pa!